Część główna, panowie, tego, po co tu dzisiaj przyszliśmy, tak? Zaczniemy od informacji o rywalu, czyli drugi Świt. Byłem ostatnio na meczu z Michałem, byłem z Masą, także kilka rzeczy udało nam się zaobserwować. Rzecz pierwsza. jeden cztery cztery dwa. Prosta rzecz, tak? Czterech obrońców, czterech pomocników, dwóch napadziorów. To samo co my. Grają wolno, bardzo wolno, bez zmiany tempa. Nie ma jakiegoś tam przyspieszenia czy co. Jest, dostanę piłkę, no to zagram koledze, to wszystko. Dalej. Bardzo wolny prawy obrońca, niewykorzystywany. Tam go gdzieś żeśmy na zdjęciu przyłapali, nie? Grubasek taki niziutki. Pytanie, grał tutaj na prawej obronie, tak? Ale jak będzie grał? Czy będzie grał na prawej obronie, czy na lewej, tego nie wiemy, tak? Fakt jest taki, że mają na boku człowieka, przez którego w ogóle nie grają piłki. Który jest wolny, który nie jest wykorzystywany, o czym będzie dalej. Z forstoperem grają. Grają z forstoperem, czyli cztery pięć ruchów zakładki, to co gramy my, tak? Czyli jeden zawodnik wychodzi, drugi się cofa, ewentualnie długa piłka, ktoś to kasuje. Forstoper, yy, stoper ostatni, tak? Tutaj mniej więcej niziutki, siwy, starszy facet, ale ogarnięty, bez kitu. W obronie pewnie zero agresji, zero pressingu. Tam ludzie, którzy grali sobie mniej więcej tutaj, mogli robić co chcieli. Nikt do nich nie podchodził, bo tak, ten grubasek często schodził do środka, ale nie pomagał. I zamiast zagrać to do tyłu, wjechać bokiem, to oni sobie, yy, no nie wiem, tam też w tym salosie, no tempo było jak, jakbym slow motion włączył. To co mówiłem przed chwilą, tak? Prawy obrońca często to ten grubasek, tak? Niewykorzystywany. Schodził, fajnie pokazywał się do gry, ale chyba nie był pewny, skoro z nim nie grali.
No, no. Gdzie mamy tego case'a?
Także mówię, tutaj bardzo dużo miejsca, tak? Dla skrzydłowych. Środkowe pomocy. Grają dwoma w środku, w środku grał kapitan ostatnio, tak jak mówiliśmy. I grał człowiek, który był bliżej prawej strony. Tylko że ten człowiek nominalnie grał na środku pomocy, a był wszędzie. Był wszędzie na tej zasadzie, że schodził nawet do linii obrony do stopera po piłkę, bo wiadomo, że jeśli oni mają piłkę, to z jeden trzy cztery dwa grają cztery cztery dwa. Czyli ten człowiek nawet tutaj pod pole karne schodził po piłkę, slalomik i gdzieś tam ją sobie oddawał, tak? Także tego człowieka na pewno będzie trzeba wyeliminować.
Biegane?
Co?
Młody jakiś wybiegany?
Wiesz to nikt nie, nikt nie, nie ten, tam nie było pressingu.
Tam wszędzie są te szlaczki, wzorki.
Podszedł na raz, poszedł dalej.
Jakiś łowczy.
Jacyś bracia tam byli, mi się wydaje. Brat grał jeden chyba na boku prawym, a drugi grał na środku.
U nas też bracia.
Nie wiem, na
Panowie, z piątki, tak? Z piątki przyuważyłem, że jeżeli ci z Salosu nie podeszli wyżej, z racji tego, że obrońcy, lewy pomoc, lewy obrońca yy, Tomek akurat znam prywatnie, bo do klasy żeśmy chodzili, można wjeżdżać jak w masło. Ten prawy obrońca, który grał to samo, tak? Ale nie grali. Jeżeli grali piłkę z piątki, to grali do dwóch obrońców. Więc jeżeli będziemy podchodzić, tak jak podchodziliśmy z Interem, im zostaje tylko długa piłka, którą grali. Bo Salos to zrobił. Salos od dziesiątej minuty zaczął sobie podchodzić, mniej więcej po dwudziesty, dwudziesty piąty metr i oni bali się zagrać. Zaczęli grać tylko i wyłącznie długie piłki. Stałe fragmenty gry na aferę. Nic nie było wypracowywane. Mieli w pierwszej połowie tu gdzieś chyba jakiś rzut wolny z prawej strony. Poszła jakaś tam dłuższa piłka, stąd koleś zamknął, strzelił jeden zero do przerwy. Tak strzelili bramkę. Nie grając praktycznie nic. Absolutnie. Oni tam powinni dwa czy trzy zero, mi się wydaje, w pierwszej połowie przegrywać. Jedziemy dalej, trochę o nas, tak? Kadra.